Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Xonofi. Przepraszam was widzowie przez tą krótką przerwę, którą mieliśmy w ostatnim okresie. Po prostu w ostatnim okresie mieliśmy ciężki okres. Praktycznie co tydzień mieliśmy kartkówki, no i powracamy, tak. My się nie poddajemy. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo jest naprawdę mocny. W ROCITIZENS zmieniło się tyle, że moje urodziny były szóstego kwietnia. Bartek, czyli ja w grze, skończył już dwadzieścia pięć lat. I rozpoczyna się sezon grillowy oraz majówka. Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Xonofi. Ze mną jest dzisiaj Padmanowski, Mewa siedem i jeden specjalny gość, ale tego wam nie powiem, musicie się domyślić.
Sie, jestem my właśnie, no i witam was w kolejnym odcinku z ROCITIZENS, y, z ROCITIZENS. A no i widzowie, na samym początku chciałbym jeszcze dodać, że musimy tutaj pozdrowić e, jednego z naszych widzów, tutaj tak się nazywa, e, Zjarany Arab. E, tutaj bardzo dziękujemy za miły komentarz. No i pozdrawiamy cię e, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się cieszysz, że jest kolejny odcinek z serii, tak samo jak wy widzowie, którzy oglądacie bądź nie oglądacie. Pod ostatnim odcinkiem moim było pięć łapek, a u Ksanofiego były...
U mnie, no też u mnie było pięć łapek w górę, więc dziękuję wam serdecznie widzowie. Dziękuję też wam za wbicie sześćset piętnaście subskrypcji, to jest duży wynik, lecimy teraz po tysiąc. No i nie, potężna liczba, robi wrażenie szczerze. No i możecie zostawić komentarz, czy chcecie powrót dal- dalej tej serii, czy no, czy mamy ją kończyć. No i pod tym odcinkiem zostawcie takie, nie wiem, cztery łapki w górę. Wbijcie też do Padmana na kanał, do Mewy siedem. No i do Blanketa na TikToki. Zaraz tutaj macie wszystko pokazane na ekranie. No i bez względnego przedłużania przechodzimy do filmu. No i oglądajcie też do końca, bo będzie się serio dużo działo. O właśnie, bo ostatnio powrócił pan Padman do wi- O, dobra, wiadomości.
Jak zapewne wiecie, jest pierwszego maja, czyli zaczyna się sezon grillowy. I na wszystkie rzeczy potrzebne na idealnego grilla w lesie znajdziecie w sklepie Lalasek. W lesie zapraszamy i żeby ulepszyć grillo, grillową majówkę, zapraszamy też do sklepu z samochodami po przyczepę kempingową za jedyne jedenaście tysięcy dolarów. Okazja. Jak widzicie, już wyzdrowiałem, więc fajnie. I to było na tyle w wiadomościach Johna Śmietanki.
O kurde, no ciekawie, no ciekawie.
Ja się przyjechał do tego Lalaska.
No dawaj, no w sumie majówka jest, urodziny już były, no to...
Dobra, to wsiadaj do mnie do auta.
A, a gdzie ty masz zaparkowane?
Jedziemy.
Gdzie ty, gdzie ty jest?
W garażu.
A, w garażu, dobra, to już idę. No, o, dobra.
Otwieram bramę. Wsiadaj.
No widzowie,
Czy ja zaznaczę sobie na mapie, gdzie jest ten Lalasek, bo za bardzo nie widzę.
no widzowie, my się widzimy, jak już tam dojedziemy, no bo wiecie. Pewnie będą jeszcze jakieś komplikacje, no to widzimy się, jak dojedziemy.
Te.
Kurde, widzowie, szczerze, długo tu jechaliśmy, szczerze.
Ale najwyżej się zostanie do następnej nocy. I mam nadzieję, że mają tutaj jakieś te, jakieś...
No tak. Dawaj, parkuj.
O kurde, jakbym w to wjechał.
W G-klasę, chłopie, byś to do końca życia. O, o, a, a, o, co ty robisz, człowieku? Wysiądź z auta! Co ty żeś zrobił?
Co ty żeś zrobił?
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Podnieś mnie z auta! O, dobra.
<laughs> Jak? Co ty żeś zrobił? Nie no, skoro mają wszystko na grilla, no to powinni... A! To powinni mieć też ten namiot.
Dobra. No, o.
Dzień dobry, dos... O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma...
Dobrze.
Witam, witam w sklepie Lalasek. Wszystko, czego potrzebujecie na grilla, ognisko znajdziecie tutaj.
Dobrze, dziękuję, dziękujemy.
Dobrze.
Dobra, zobaczmy, co tu macie do oferty.
Uuu, ale fajny plecak.
Ja pierdzielę.
Dobra, ja bym go chyba zakupił.
dziesięć tysięcy.
Możemy Państwu zaprezentować ten plecak. O, tak dokładnie się prezentuje.
Uuu, fajne, fajny, fajny.
Uuu, ej, dobra.
Mm.
Ja się na niego skuszę.
A tak wygląda namiot w plecach.
Uuu.
Uuu, dobra, ja go zakupuję. Kupię też od wypadku wodę, jakąś latarkę. No i co? Kupujemy jeden duży namiot, czy dwa małe?
Ja kupuję...
Chyba jeden duży będzie bardziej...
Ja kupuję... Dwa duże, co ty? Srało? sto, no i teraz widzowie tutaj spływa z naszego konta sto czterdzieści dolarów na razie. Dobra, campfire.
Dobra, kupię. Kupiłem już.
Ja też.
Dobra, kupię jeszcze od wypadku e, no dwie, te, no jedną lampkę. No i to chyba tyle.
Eee, a, jeszcze to. O.
No i dobra, no i to chyba będzie tyle.
Dobra, jeszcze sobie...
Czekajcie.
A, kupiłem dwa łóżka przypadkowo. Dobra. Eee, no to proszę pana.
Zbieram plecak. Jak to założyć?
Proszę tutaj. Zapłata już tu przychodzi przelew. Można przelewem?
Jak to?
Dobrze.
Można przelewem?
Tak, tak, można. Tutaj proszę.
No to proszę bardzo, no.
O, pan. Dobrze.
Widzowie, wy tutaj wszyscy...
Miłego grilla, proszę Państwa.
Dziękuję i nawzajem.
Dziękujemy.
<laughs>
<laughs> Nawzajem. Do widzenia.
Dobra.
Y, Widzowie, ja nie wiem, ile nam zeszło, ale wy tutaj ładnie wszystko widzicie, ile nam zeszło z konta.
Ale ciemno.
E, I teraz tak, jak się zakłada ten plecak?
Dobra, wiesz co, ja bym się... Po...
You don't...
Ja bym... s-
Ej, no, ja nie mam plecaka.
No, to nie mój problem.
Widzowie, zdobyłem plecak.
Dobra, widzowie, jest tu tak ciemno.
Trzeba go teraz...
Masz jakąś latarkę?
Mam, kupiłem, czekaj, już ją wyciągam.
Co?
E, tylko muszę ją najpierw znaleźć.
O, dobra, ja mam to. O! Ta, a, w sumie i tak się zaraz robi jasno.
Czekaj.
Chyba.
E. Ja pierdzielę. O, czekaj, od wypadku mam...
Eee, New Tree Grove.
Weź poczekaj chwilę.
E, gdzie my mamy iść? W prawo czy w lewo?
Daj w lewo.
Nie, czekaj, bo tam są jest, coś jest.
O, okej.
Nie, jednak nie. Tam jest... E...
O, patrz co mam.
O. To też jest jakiś...
Nie no, chodź może tam w lewo.
No, właśnie tam idę, nie widać. Jest tak klocka.
Popatrzę jeszcze, bo jeszcze jedną kupiłem.
E...
Światło.
Ej, zrobimy sobie takiego nocnego grilla.
Dobra, kupiłem gdzieś jeszcze jedno, ale nie wiem, gdzie to mi się zapodziało. No czekaj na mnie.
E, mamy tu jakiś... Jezu, co tak patrzysz? Room lockout. Overlock. Broken bridge. Co? Gdzie są miejsca na kempingi? Mogliśmy się tego gościa spytać. Wiesz, mogliśmy, ale nie musieliśmy.
No.
Chodź do tego dama jakiegoś.
Dobra.
No w sumie tu jest dobre miejsce nawet.
Dobre miejsce, no.
To co?
Może... O, tutaj. Taki pusta przestrzeń, idealnie, żebyśmy mogli rozłożyć ognisko.
No to dobra.
Kładę latarkę.
Dobra, to ja już to wszystko powyjmuję. Eee, mam ta... Ja najpierw sobie mój namiot. Jakie to jest potężne!
A ty ku...
Wow!
O kurde, ja... Ej, dobra, no to razem się zmieścimy w namiocie.
Wow, ale to jest duże. A tu nie ma żadnych drzwi? Znaczy, żeby to pozamknąć? No to komary.
Zapomniałem kupić ten.
No to komary będą sobie pogryzą.
Ej, zapomniałem kupić tego śpiworu, żeby pójść spać tutaj.
Ja mam dwa, spokojnie.
A dobra. Czekaj, ja mam wodę od wypadku.
Czekaj, mam ognisko, mam jeszcze ognisko.
To weź postaw już.
Ognisko postawię tutaj.
Szukam jeszcze jednego światła.
O!
Ja mam w razie czego woda.
Ale fajne ognisko.
Jeszcze. W bidonie, a, a bypass.
Mhm.
A nie, to namiotus. Namiotus.
Dobra, czekaj.
Czekaj, przeniosę nam.
Ja będę, ty będziesz miał czerwony, ja zielony.
Dobra.
Śpiwór. No ty śpisz tu, a ja tutaj przy tym oknie. O.
Kurde, gdzie to... Ja nie mam prawie miejsca, żeby... Nigdzie tego prawie nie mogę posłać.
Co ja jeszcze, co ja jeszcze kupiłem? No nie Pamiętam.
Czemu ja nigdzie tego nie mogę postawić?
Wiesz co? Nie wiem, ale mogliśmy, mogliśmy kupić też jakieś krzesełko.
Dobra, to niech stoi tutaj. No ja kupiłem krzesełko, ale mi połowa rzeczy totalnie nie wpłynęła do ekwipunku, co się zbugowało.
No bo, no bo ona jest w ekwipunku tam, gdzie meble.
A, okej. O kurde, no to... O, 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 mam! Patrz.
O, dzień dobry.
O, dzień dobry, za spóźnienie.
Eee, o co chodzi? Dzień dobry, dzień dobry.
Hi, dzień dobry.
Dzień dobry. Eee, dostaliśmy to e, w sklepie. Eee, już tutaj.
Czekaj. Nie, ja się chyba przejdę.
Dobra, ja tu z nim porozmawiam.
To wiesz co, ja się może przejdę jeszcze do tego sklepu dla lasek po jakieś krzesełka.
Po co? Ciem, już ciemno. Już ciemno.
Poczekaj, mam...
Eee, nie za dużo, no to. Eee, tak, ja nie wiem. czterysta. Nie wiem, pięćset. Dobra, tam. Ok. Ok, ty. Co?
Okej.
No to chociaż jakiemuś gościowi zrobiliśmy fajne.
Czekaj, ja bym przestawił ten namiot trochę, bo trochę, trochę mamy w trawie, trochę nam się trawy nasypało.
No to słabo. Um, czemu mam dw... Co?
Halo?
No, halo, co tam? E, czekaj. O.
Ej.
No to dobra, widzowie, Mewa poszedł się tam przejść do tego lalasku. Ja tutaj znalazłem lepszy namiot, bo tamten to chyba nie był ten. E, to tak oświetlało. No i co, no. Zbliża się już, robi się już dzień. E, ja się tu przejdę po okoli... O kurde, ale tu jest klif wielki. Dobra. Mm, tam ktoś stoi. Co to jest? A, to jakiś gość. Dobra, to jednak nic. A, no dobra. Wiecie co, jak on tam się poszedł przejść, to ja już zacznę tutaj coś gotować. Yy, nie wiem. Co by tu... O, wiem, bekon można zrobić.
O, dobra. A po co? Czy my sobie zapomnieliśmy kupić?
O.
Czy my sobie zapomnieliśmy kupić kiełbasek? Czy to jest...
Siema Bartek, wróciłem.
O, siema, już się dzień zaczął robić, ja gotuję nam bekon.
Dobra, ja kupiłem nam dwa krzesełka. Postawię je.
Dobra. Ale w ogóle ładne mamy okolice nawet. Dawaj się przejdziemy.
Dobra, zaraz, poczekaj tylko.
O, dobra, jedzenie. Yy, ja biorę.
Czekaj chwilę.
Gdzie to jedzenie?
No to mój będzie czerwony, a twój zielony.
Gdzie to znikło? Czy ja to wziąłem de... Nie, dobra, mam jednak. Yy, a mamy jakiś sto...
O, czekaj, trochę ci przystawię.
mamy jakiś stolik?
Eee, no, tak jakby.
No to weź go postaw, bo muszę gdzieś jedzenie dać.
Nie, poczekaj. Eee, zaraz będę idę do Lalaska.
No dobra, to na razie z ziemi.
<laughs> Dobra, widzowie, kolejny kurs do Lalaska, a zaraz będę.
Ups, dobra. Co jest? Ja mam jakiś talent. Ja mam jakiś talent, widzowie, to jest takie dobre. Dobra, widzowie, szczerze, my sobie tutaj zjemy coś i powiadomię was, jak będziemy szli na jakąś, no po prostu na jakiś spacer w tym lesie.
Nie.
Dobra, widzowie, no my już sobie tutaj wszystko zjedliśmy.
Dobra.
No i co?
Czekaj, yy, ba- ja jeszcze nie jadłem, bo dopiero wróciłem. E, ogólnie no to nie było żadnych stolików ani nic.
Dobra, wywalone, chodź na wyprawę, no.
Ale...
Chłop... Ej, co tu się dzieje? Czemu tu auta wjechały? E, no, tutaj.
Jakie, gdzie? Czekaj, zjem sobie. Nie wiem.
E, co tu się dzieje?
A w ogóle Bartek od wypadku wziąłem jeszcze, żeby pokroić kiełbaski, ale nie wziąłem kiełbasek.
Dobra, dobra, wywalone, chodź się przejść.
Yy, nóż.
No, trzeba się trochę rozluźnić, to majówka w końcu. Chodź na to.
Dawaj tutaj, gdzie nie można autami wjeżdżać.
No dobra. To jest jakiś zniszczony most, pisze. Hmm.
No to zobaczmy ten zniszczony most.
O kurde, no to nieźle się wpakował.
No to widać, że nie posłuchało się znaków.
No i co pan, pan teraz zrobi?
No nic. Okej. Um, no.
E, szczerze, musi pan trochę chyba...
Wyjedzie się.
No, właśnie. O!
Nie no, niech pan po prostu weźmie, niech pan po prostu weźmie rozbie-, rozbieg i niech pan po prostu przeskoczy tym, tym autem tą rzekę.
Tak.
Tak, nie ma pan psychy.
Co się tam dzieje?
Ej, bo on chyba na zero to robi.
Dobra, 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 ja to...
Ej!
Nie! Nie! <laughs> Proszę pana, wszystko dobrze?
Moje auto! Moje auto!
Ja tego nie płacę.
Dzwonię po straż! Dobra, dzwonię po straż.
Dobra, dobra, ale ja tego nie opłacam, to kolega panu mówi, to kolega będzie płacił, nie ja.
Rozumiem.
Dobra, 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 nie, widzowie, ja stąd idę, ja stąd idę.
Bartek spadamy, Bartek spadamy!
Wyjmie.
Gdyby to, to nie ja, to kolega był. Ja pierdzielę.
No zawsze
Jesteś taki debil.
Chodź zadzwonić.
zawsze nie...
Jaki debil, ja pierdzielę. Co tu się dzieje?
Gdzie...
Jo.
Bartek, gdzie ty jesteś?
Ja? Jestem w campsite. Aha, czyli tutaj powinniśmy mieć... Tu jest campsite, ale dobra, my mamy lepsze miejsce. Aaa! Do wody wpadłem! O! Ja pierdzielę.
Wody!
Nie, jaki to...
Ja pierdzielę, Karman! Pomagam! O!
Ja pierniczę, do wody wpadłem.
<laughs>
Nie, ja idę się... Nie, ja idę się przebrać, idę się przebrać szybko.
No dobra, to ja zjem jeszcze jedną kiełbaskę.
No, co tam stoi? Co to za... Eee, nie wiem.
Nie wiem.
Gdzie nasz kemping?
Tutaj chodź.
A czekaj, tu coś leży. Łopata.
Gdzie?
Biorę, łopata. Ktoś tu kopał coś. Ej, to jest...
Ej, no łopata.
Ej, ta łopata...
Ej.
Ona... Ej, ktoś tu coś zakopywał. E... Trochę podejrzany, szczerze.
Trochę tak.
E, no...
Ale nam się przyda zawsze łopata.
E, dziwne, szczerze. Dobra.
I plecak! O dobra, zjem sobie jedną kiełbaskę.
Dobra, dawaj. Nie wiem, wiesz co? Ja idę spać chyba.
W dzień?
Tak, taki zmęczony, bo przecież mi chłopie całą noc chodziliśmy.
No dobra, no to sleep.
Widzowie...
Zaraz.
Jakiś...
A i widzowie...
Ej, ktoś tam ukradł jedzenie! Ej, ej, ej! Nie... Jakiś Z-Temptation ukradł!
Gdzie?
Tam, biegnie! Kolego, co ty robisz? Co ty robisz? Co, co, co to ma być? Nie, nie, nie.
Kolego, oddaj jedzenie. <laughs> Żartuję.
Czemu ty to zrobiłeś?
Czekaj, muszę sobie łyka wody wziąć.
Nie no, szok chyba. Nie wiem, czy to dobrze napisałem, nie jestem Anglikiem. <laughs> Nie wiem, czy, czy, czy to dobrze napisałem.
<laughs>
No, no i co powiesz? Ja pierdzielony stępy.
Nie.
Kolego, zaraz inaczej pogadam.
Dobra, perfect English.
Nie, nie. Dobra, walić go. Idziemy stąd.
Dobra, nie wiem, czy to dobrze piszę, bo... E, dobra. E, jeszcze się z nim tylko pożegnam. Nie wiem, czy to powinno napisać hour czy as. Nie wiem, idę spać, bo mnie zmęczył ten debil, nie wierzę. Dobra, widzowie, my się, my się widzimy, jak ja wstanę.
Idiot, idiot. Albo ja.
No i cześć.
Ej, co za dźwięki?
Co to było?
O, poczekaj, wyjdę sprawdzić.
E, a! O!
Nie ruszać się, nie ruszać się, nie ruszać się.
E, no spokojnie, spokojnie, nie, nie musisz tego robić.
Odłóż, odłóż tego Mołotowa. Odłóż tego Mołotowa.
To za beliczka, ale o co chodzi?
Dobra, a teraz chodźcie, chodźcie, tam chodźcie.
Dobrze, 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 nie strzelaj tylko. Ja pierdzielę.
Nie, nie będę strzelał, nie zamierzam.
Ech.
Na, tam na przepaść, na przepaść.
Jo, o, o, prawie spadłem. Co, mamy skoczyć czy coś?
Nie spadniecie. Nie, yy, nie chcę was zabić. Po prostu chcę wam powiedzieć, że to ja spowodowałem wypadek mewy.
A tak, czyli przyjechałeś tu, żeby spróbować mnie zabić drugi raz, bo za pierwszym ci się nie udało.
Eee.
Nie, i spokojnie, bo zaraz mogę to zrobić. Mam pistolet. Chcę wam powiedzieć, że jestem bardzo wysoko, wysoko położony w ganku, który porwał Blanketa.
Ech.
Blanketa. W zasadzie to powinni się zapytać, czy w ogóle chcą to zrobić. A jak sądzicie, zrobili to bez mojej zgody.
Ech. Nie no. Ty jesteś, ty szmato. Ty żmijo najgorsza.
Się ze słowami, bo to ja mam pistolet. Chcę wam powiedzieć, że przez to, co zrobił mój gang, chcę wam pomóc i zemścić się na nich.
Zabijając, zabijając nas bez ich zgody.
No dokładnie, no pewnie co chcesz zrobić.
Nie, pomogę wam uratować Łukasza i zmienić mu tożsamość za drobną przysługę.
Jak?
Zgadzacie się?
Jak ty chcesz to... Jakim cudem ty chcesz go uwolnić z więzienia, skoro on jest w jednym z lepszych więzień w całym kraju Roblox?
To już nie wasz interes. Powiedzcie mi, czy się zgadzacie i zróbcie mi jedną małą przysługę.
Eee, a co to... A co to za... Co to za przysługa?
Po prostu powiedzcie, czy się zgadzacie.
E, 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 e. Widzowie, e, napiszcie naszą odpowiedź w komentarzu.